Dzień dobry, witam Państwa z Księgarni Neptun w cotygodniowym programie Z górnej półki. Dzisiaj w programie dwie książki, dwie ciekawe pozycje. Jedna z tych książek to pozycja napisana przez Janusza Pilcha. Nosi tytuł Moc truchleje. To jeden z ciekawszych reportaży z czasów wydarzeń w Stoczni Gdańskiej z roku 1980. Autorowi udaje się bardzo ciekawie pokazać, co działo się w środku w tamtym okresie. Tutaj w książce wykorzystuje postać młodego, bardzo prostego robotnika, człowieka, który właściwie przyjechał ze wsi, mieszka w barakowozie z całą swoją rodziną w okolicach Gdańska. Bieda, że aż piszczy, ma problemy z ogrzaniem barakowozu, ma problemy z wyżywieniem rodziny. Rozpoczyna pracę w Stoczni Gdańskiej i w tym nowym środowisku czuje się bardzo mocno zagubiony, właściwie nie wie, o co chodzi. Jego też taka naiwna ufność powoduje, że jest wykorzystywany przez władze komunistyczne, przez bezpiekę i mimowolnie staje się donosicielem, sam nawet nie wie właściwie, w którym momencie to się stało. W tej książce autor używa bardzo ciekawego języka. Połączył taki język nowomowy komunistycznej z językiem prostego człowieka, niewykształconego i to daje świetny efekt. Autor też bardzo umiejętnie pokazuje czas początków strajków, takiej niepewności, która gdzieś tam spoczywa w każdym z robotników. Mając na uwadze oczywiście wydarzenia sprzed 10 lat, z roku 1970. Każdy obawiał się strajków i obawiał się tego, co może zrobić władza. W tej książce autor też pokazuje pewną przemianę tego prostego, zwykłego człowieka, który zaczyna dostrzegać, co jest ważne i istotne. Właściwie czytając tę książkę, czujemy się, jakbyśmy byli tam w czasie tych wydarzeń, a to właśnie o to właśnie chodziło przede wszystkim autorowi. Druga z pozycji na dzisiaj to książka o tym, jak przeszczepiać różne narządy, części zamienne, czyli jak naprawić zepsutego człowieka. To rzecz o transplantologii. Autor użył takiego bardzo prostego tytułu specjalnie po to, aby zachęcić nas, takich zwykłych czytelników, którzy nie mają wykształcenia medycznego, zachęcić do tej książki i to wszystko świetnie mu się udaje, bo język tej książki jest na tyle prosty i przejrzysty, że możemy tą treść spokojnie zrozumieć, chociaż to książka związana z transplantologią i dużo tutaj różnych terminów medycznych. W tej książce autor opowiada o początkach swojej kariery jako transplantologa. Opowiada o tym, jak jeździł samolotem, jak latał samolotem w różne części Stanów Zjednoczonych i pobierał narządy. Bardzo często zrywany w środku nocy po to, aby walczyć z czasem, który decydował o życiu czy śmierci. Też opisuje różnego rodzaju zabiegi i opisuje też, jak wygląda jego życie w tym całym zamieszaniu związanym z telefonami nocnymi, związanym z pośpiechem. Jednocześnie też jego życie jest nagrodzone poprzez to, że może darować komuś życie, może spowodować, że przeszczepiana nerka czy przeszczepiana wątroba nagle zaczyna żyć i daje życie też pacjentowi. W tej książce też opisuje początki transplantologii, w ogóle jeszcze przed tym, jak ta transplantologia mogła zaistnieć. Niektórzy z naukowców próbowali tego dokonywać jeszcze przed czasem, kiedy znano immunologię człowieka. To była największa bariera związana z transplantologią. Opowiada o ludziach, którzy byli nazywani szaleńcami czy fantastami. W końcu ta transplantologia stała się faktem i o niej świetnie tutaj w tej książce opowiada autor. Polecam Państwu Rzecz o transplantologii. To wszystko z Księgarni Neptun. Dzisiaj dziękuję za spotkanie i zapraszam na kolejne już za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia.